Tradycyjnie jak co roku
Sypią się życzenia wokół.
Większość życzy świąt obfitych
i prezentów znakomitych.
A ja życzę, moi mili,
byście święta te spędzili
tak jak każdy sobie marzy.
Może cicho, bez hałasu.
Idąc na spacer gdzieś do lasu.
Może w gronie swoich bliskich.
Jedząc karpia z jednej miski.
Może gdzieś tam w ciepłym kraju.
Czując się jak Adam w raju.
Może lepiąc gdzieś bałwana.
Jeśli śniegu napada.
Te piękne święta niech każdy pamięta.
I serca płynące życzenia.
Zdróweczka, marzeń spełnienia i iskierek radości.
I dużo miłości życzy.
Klasa szósta.